Mistrz Eckhart, Kazania. Prorok mówi: Panie, okaż miłosierdzie ludowi, który jest w Tobie. Pan odpowiedział: uzdrowię wszystko, co słabe, i okażę im gorącą miłość. Przytoczę tu dwa zdania z Pisma Świętego. Faryzeusz pragnął, żeby Pan z nim jadł. Oraz Pan powiedział do niewiasty: vade in pace, idź w pokoju. Iść od pokoju do pokoju. Dobra to rzecz i chwalebna, ale to zbyt mało. Nie można w pokoju zaczynać, ku niemu trzeba biec. Bóg chce powiedzieć, pokój musi się zdobyć, wywalczyć, w nim trzeba kończyć. Pan powiedział, pokój macie tylko we mnie. W takim stopniu ktoś jest w Bogu, w takim jest w pokoju. To, co w człowieku jest z Boga, cieszy się pokojem. To natomiast, co w nim jest poza Bogiem, pełne jest niepokoju. Święty Jan mówi, wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. Co się narodziło z Boga, szuka pokoju i ku niemu bieży. Dlatego powiedział on, vade in pace, biegnij ku pokojowi. Kto ku pokojowi biegnie, kto biegnie ku niemu nieustannie, jest człowiekiem niebieskim. Niebo biegnie nieustannie i w biegu tym szuka pokoju. Uważajcie teraz. Faryzeusz pragnął, aby Pan z nim jadł. Pokarm, który spożywam, łączy się z moim ciałem tak ściśle, jak moje ciało z duszą. Moje ciało i dusza złączone są ze sobą nie w działaniu, lecz w bycie. A więc nie tak tylko jak dusza łączy się z okiem w jednym działaniu, czyli w widzeniu, tak samo pokarm, który spożywam, złączony jest z moją naturą w bycie, nie zaś w działaniu.
A jedność ta jest obrazem naszego doskonałego zjednoczenia z Bogiem. Nie tylko w działaniu, lecz w bycie, które powinniśmy osiągnąć. Dlatego faryzeusz prosił Pana, żeby z nim jadł. A faryzeusz oznacza człowieka oddzielonego i wolnego od ograniczeń. Wszystko, co dusza posiada, musi zostać całkowicie oddzielone. Im szlachetniejsze są władze, w tym większym stopniu oddzielają. Niektóre z nich wznoszą się tak wysoko nad ciało i tak są oddzielone, że się odrywają i odłączają całkowicie. Pewien mistrz pięknie mówi, co raz tylko dotknęło jakiejś rzeczy cielesnej, nigdy nie przeniknie do tych władz. Po drugie, faryzeusz wskazuje na konieczność odosobnienia, odłączenia i wewnętrznego skupienia. Wyciągamy stąd wniosek, że człowiek nieuczony może przez pragnienie i miłość zdobyć wiedzę i nauczać. Po trzecie, faryzeusz oznacza brak granic i zamknięcia, wolność od wszelkiego przywiązania oraz takie utwierdzenie w pokoju, które człowieka za sprawą tych całkowicie oddzielonych władz utwierdzonego uwalniają od jakiegokolwiek niepokoju. Dlatego prorok powiedział: Panie, okaż miłosierdzie ludowi, który jest w Tobie. Pewien mistrz mówi, najwznioślejszym dziełem, jakiego Bóg kiedykolwiek dokonał w stworzeniach, jest miłosierdzie. Wszystko, co najbardziej tajemne i ukryte, nawet to, czego dokonał w aniołach, znajduje zwieńczenie w miłosierdziu i w dziele miłosierdzia, takiego, jakie jest ono w sobie samym i w nim. W każdym dziele Boga pierwszym jego udzielaniem się jest miłosierdzie. Nie to, z którego powodu odpuszcza on człowiekowi grzechy, albo jeden człowiek lituje się nad drugim. Mistrz ten chce tu raczej powiedzieć, że miłosierdzie jest najwznioślejszym dziełem, jakiego dokonuje Bóg. Pewien mistrz mówi, dzieło miłosierdzia ma naturę tak pokrewną Bogu, że chociaż prawda, bogactwo i dobro również Jego oznaczają, jedna nazwa lepiej od drugiej, najdoskonalszym dziełem Boga jest jednak miłosierdzie.
Polega ono na tym, że Bóg umieszcza duszę w najwznioślejszym i najczystszym, co tylko może ona otrzymać, w bezkresie, w bezdennym morzu. Tam dokonuje On dzieła miłosierdzia. Dlatego prorok mówi: Panie, okaż miłosierdzie ludowi, który jest w Tobie. Jaki lud jest w Bogu? Święty Jan mówi: Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim. Chociaż według świętego Jana miłość jednoczy, nigdy jednak nie umieszcza w Bogu. Ona co najwyżej przybliża do Niego. Miłość w żaden sposób nie jednoczy, lecz raczej zespala i wiąże to, co jest już zjednoczone. Ona jednoczy nie w bycie, ale w działaniu. Najlepsi mistrzowie mówią, że rozum dokonuje całkowitego ogołocenia i ujmuje Boga nagiego, jako czysty byt, którym On jest sam w sobie. Poznanie przebija się przez prawdę i dobro oraz dociera do czystego bytu, ujmując Boga nagiego, takiego jaki jest, bez imienia. Ja natomiast twierdzę, że ani poznanie, ani miłość nie jednoczy. Miłość ujmuje Boga jako dobro i gdyby Boga pozbawić imienia dobro, miłość nigdy by do Niego nie dotarła. Dosięga ona Boga jakby ukrytego, okrytego, przyodzianego w skórę. Rozum działa inaczej. Ujmuje go tak, jak on daje mu się poznać. Nigdy nie zdoła go jednak poznać w morzu jego bezdenności. Ja powiadam, ponad jedno i drugie, ponad poznanie i miłość wznosi się miłosierdzie. Bóg dokonuje go w najwznioślejszym i najczystszym ze wszystkich swoich dzieł.
Pewien mistrz pięknie mówi: w duszy, daleko wyżej od miejsca, gdzie wyłaniają się władze rozumu i woli, jest coś tajemnego i ukrytego. Święty Augustyn powiada, jak niewyrażalne jest miejsce, gdzie syn wychodzi z ojca w pierwszym pochodzeniu. Tak i w duszy znajduje się coś nader tajemniczego, ponad pierwszym wyjściem stanowiącym początek rozumu i woli. Pewien mistrz, który o duszy mówił lepiej niż inni wszyscy, twierdzi, że cała ludzka wiedza nigdy nie zdoła przeniknąć, czym jest dusza w swej głębi. Żeby zrozumieć, czym ona jest, trzeba mieć wiedzę nadprzyrodzoną. Nic przecież nie wiemy o tym, jak władze duszy przechodzą do działania. Jeśli coś nam o tym wiadomo, to bardzo niewiele. Czym jest dusza w samej swej głębi, tego nikt nie wie. To, co można o tym wiedzieć, musi być nadprzyrodzone i pochodzić z łaski. Tam Bóg dokonuje miłosierdzia. Amen.